Matko Boża Częstochowska, powierzam Ci mój dom, moją pracę i moją przyszłość. Praca i stabilność finansowa to temat, który dotyka każdego z nas. Ale ważne jest, abyśmy pamiętali, że pieniądze i zatrudnienie nigdy nie mogą być celem samym w sobie. Są narzędziem, które Bóg daje nam do budowania miłości, do utrzymania rodziny, do służby innym. Dlatego zawsze, gdy prosimy o pracę i stabilność, prośmy też o serce wdzięczne i pokorne, bo nawet w niedostatku możemy być bogaci, jeśli mamy wiarę, miłość i nadzieję. A kiedy Bóg daje nam więcej, daje nam to także po to, abyśmy dzielili się z innymi. Bracie i siostro, jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, napisz w komentarzu: Matko Boża Częstochowska, otwórz drzwi do pracy i stabilności w moim domu. Niech to będzie nasza wspólna modlitwa, która połączy nas w jedności serc. Bracie i siostro, wiemy, że praca i stabilność finansowa to fundament spokojnego życia. Ale wiemy też, że nie wystarczy tylko ufać własnym siłom. Bez Bożego błogosławieństwa nawet największy wysiłek może nie przynieść owoców. Dlatego dziś ponownie oddajemy się w ręce Maryi, prosząc ją, aby prowadziła nas drogą uczciwej pracy, bezpieczeństwa i pokoju w sercu.